Serwisujesz samochody? Czy zdawałeś sobie sprawę, z czego? Zanim się dowiesz, to jesteś doradcą serwisowym? Może kierownikiem serwisu? Mechanikiem? Jak klient okaże Ci ten dokument, to nie radzimy go bagatelizować. Dlaczego? Dla ogólnego dobra, także waszego, macie tam zawarte istotne informacje, aby efektywnie i skutecznie wykonać czynności serwisowe. Nie radzimy tego kwestionować, nie odmawiać przyjęcia, bo może to akurat cichy klient, który właśnie sprawdza wasz serwis czy warsztat. I nie chcielibyśmy być na miejscu takich serwisów, mechaników postępujących jak personel tego serwisu odmówili przyjęcia tego dokumentu, bo rzekomo wiedzą, jak należy wykonać przegląd. Zamiast należycie wypłukać silnik, choć dostali nowy olej do płukania silnika, wlali płukankę do starego oleju i zaraz, bez płukania spuścili razem ze starym olejem. Nie wypłukali silnika należycie, nie usunęli sporej części starego oleju, zostawiając trochę preparatu płuczącego w silniku i olej w stanie wpływającym na niszczenie silnika. Nie wyczyścili obudowy filtra, a włożyli nowy filtr powietrza, dodatkowo nieodpowiednio go zamontowali i silnik zasysał zanieczyszczenia, ciała obce, piach. Nie sprawdzili pracy silnika, osprzętu. W takim przypadku ryzykujesz nie tylko reklamacją, ale możliwymi dotkliwymi sankcjami prawnymi i karnymi. Pomyśl dziesięć razy, zanim zaczniesz się sprzeczać rzeczami oczywistymi i jeśli nie chcesz brać na siebie negatywnej karmy, serwisuj i naprawiaj znacznie lepiej powierzony tobie sprzęt, być może naszego wspólnego klienta.